Mecz był no, pod dyktando jednej drużyny, bo tak musiało być. My skupiliśmy się na takich swoich atutach, które, które mamy i które wypracowaliśmy sobie w trakcie całego sezonu. Mm, oczywiście było w tym trochę szczęścia, trochę, no dużo szczęścia było jakby, bo widać jednak, że Piast góruje nad nami ilością jednostek treningowych, umiejętnościami, ale no, jakby my walczymy o życie, każdy mecz jest dla nas bardzo ważny i tak jak sobie powiedzieliśmy na początku sezonu, ciułamy każdy punkt, każdy punkcik jest dla nas istotny. No i, i stąd jakby ta walka praktycznie o życie dzisiaj, bo nie chcemy, nie chcemy czekać do meczu z Clearexem czy, czy do ostatniej kolejki, żeby się utrzymać. To było dla nas bardzo istotne. Natomiast no, trzeba szczerze powiedzieć, że drużyna yy, Piasta no, to jest naprawdę bardzo dobra drużyna klasowa, a że tak akurat się wydarzyło, że te dwa remisy zdobyliśmy na Pieście, nie wiem, myślę, że często w futsalu yy, decydują niuanse, szczegóły i, i te niuanse po prostu zadecydowały.
Não, hoje foi um jogo muito importante, graças a Deus a gente conseguiu um resultado legal dentro de casa.
Dzisiejszy mecz był dla nas bardzo ważny. Dzięki Bogu osiągnęliśmy dobry wynik we własnej hali.
Aí outra, a equipe do Piast é uma equipe muito boa, a gente sabia que ia ser um jogo muito difícil e graças a Deus a gente conseguiu fazer um ponto muito importante para nossa busca aí na permanência na, na Ekstraklasa.
Piast to bardzo dobry zespół, wiedzieliśmy, że to będzie bardzo trudne spotkanie. Na szczęście udało nam się zdobyć bardzo ważny punkt potrzebny do utrzymania się w Ekstraklasie.
Zawodnicy przed wyjściem na pierwszą połowę dopisali sobie trzy punkty. Graliśmy nonszalancko, stąd wynik do przerwy jeden jeden. Myślę, że w drugiej połowie już wyszliśmy zdeterminowani i, i, i chłopcom nie można odmówić woli walki, lecz no, dramatyczna nieskuteczność, wręcz świetna gra bramkarza. Myślę, że tak można podsumować ten mecz. Drużynie z Katowic szczerze gratuluję, a my nic, a my musimy wyciągnąć wnioski z tego spotkania.
It was a difficult match. Uh, we lost too many opportunities.
To był bardzo trudny mecz.
Uh, I think it was the, the worst from, from our team that we go to the last uh, part of the field and we can't score.
Zmarnowaliśmy wiele okazji do zdobycia bramki. Najgorsze w naszej grze było to, że tworzyliśmy sytuację, ale nie potrafiliśmy strzelić gola.
We are creating, but we, we can't score.
Ten mecz to już historia.
And I think it's this, and this game is past already.
Musimy przygotować się do następnego spotkania i co najważniejsze, przygotować się do fazy play-off.
We have to, to prepare the next game and prepare our team to the playoffs. That is the, the most important.